I'll be dating.
Witamy w kolejnym odcinku Echa Stadionu. Jak widzicie, obietnica dotrzymana. Adam wrócił do żywych.
Witam wszystkich.
Ja jestem trochę teraz oświetlony, Adam jeszcze w ciemności się pogrąża, ale wraca. W każdym razie witamy w nowym odcinku i dzisiaj porozmawiamy sobie o tym, o czym tak naprawdę teraz będzie się w dużym stopniu rozmawiać, bo już w ten weekend, w tą niedzielę będzie miało miejsce El Clasico, czyli taki mecz, między któremu chyba ciężko przejść obojętnie z tego względu, o którym zaraz też powiemy, ale też czy na pewno właśnie też trzeba o tym powiedzieć. Na pewno mecz każdemu znany, ale czy to jest mecz, który budzi takie emocje jak kiedyś, o tym sobie porozmawiamy. W każdym razie Adam, na sam początek, czy twoim zdaniem El Clasico to jest takie spotkanie, które budzi te same emocje niezmiernie, czy może jednak coś się zmieniło ostatnimi laty?
Wiesz co, ja nie mam żadnej wątpliwości, że El Clasico aktualnie, a El Clasico kiedyś to w ogóle jest zupełnie inny hype, zupełnie inne emocje, zupełnie inne zainteresowanie. Jakoś mam wrażenie, że kiedyś mecze Realu i Realu z Barceloną jakoś wiązały się z takim większym podekscytowaniem i nawet osoby, które nie śledzą Ligi Hiszpańskiej, oglądały te Grand Derby, były tym zainteresowane, bo ten mecz zawsze był takim pewnym symbolem no, piłki na najwyższym poziomie. Jakby grały dwie najlepsze drużyny na świecie, no przynajmniej dwie topowe drużyny na świecie, jeżeli nie najlepsze. Ale myślę, że z biegiem lat troszeczkę ten mecz stracił na wartości i myślę, że złożyło się na to parę czynników, o których na pewno będziemy chcieli porozmawiać. No, wydaje mi się, że najważniejszym czynnikiem, który do tego się przyczynił, jest przede wszystkim to, że w lidze hiszpańskiej wykrystalizowała się lekka przewaga Realu nad Barceloną i myślę, że nawet fani Barcelony będą w stanie mi to przyznać, że po prostu Barcelona w ostatnich latach mocno straciła na jakości. Szczególnie mówię o tym fakt, że Barcelona ostatnie mistrzostwo zdobyła w sezonie 2018-2019, potem to był Real Madryt z jednym rokiem przerwy na Atletico.
I tak i nie, bo tutaj jakby trzeba się zgodzić na pewno, że ta dominacja Realu w Europie jest teraz zdecydowanie większa. Na hiszpańskim podwórku też jest to widoczne, na przykład po mistrzostwie, ale no jakby kwestia meczu Realu Madryt z Barceloną to jest w ogóle zupełnie inna Barcelona, bo Barcelona, która rok temu, ubiegły sezon miała no bardzo, bardzo słaby, na mecze z Realem potrafiła się podnieść i to jest jakby, to trzeba rozważyć osobną jakby półkę, że Nieważne w jakiej formie będzie Real czy Barcelona w danym momencie, gdzie jest rozgrywany klasyk, to raczej to spotkanie będzie na wysokim poziomie. I tu trzeba właśnie sobie zadać pytanie, czy to jest nadal jeszcze tak widoczne, jak było widoczne kiedyś, no bo powiedziałeś, że jest kilka czynników, że twoim zdaniem ten hype na El Clasico trochę opadł i trzeba sobie rozważyć, co tak naprawdę przytrafiło się, no bo też pewnie ktoś powie, że ten mecz jest nadal jakby ważnym meczem i on na przykład tego nie zauważył i tak też może być. Tylko trzeba sobie rozważyć przede wszystkim, że masz hiszpańskie podwórko i tam jest Real Madryt, jest Barcelona i to są dwie największe drużyny w kraju. Więc w Hiszpanii dla Hiszpanów i ogólnie dla sympatyków tej ligi, no to ten mecz zawsze będzie duże emocje budził, no bo po prostu grają dwa największe kluby. A to, że on jest dodatkowo, wiesz, jakby powiązany historycznie i wiesz, wszystkie te kontrowersje, te emocje, ten nerwy piłkarzów, no to tam jest, jakby to też ma na to wpływ. Więc jeśli na przykład w Anglii grają dwa duże kluby ze sobą, też ja z takiego założenia wychodzę, to to nie jest w Anglii nic nadzwyczajnego. Bo to jest mniej więcej co kilka kolejek, masz spotkanie Chelsea z Liverpoolem albo City z, nie wiem, Arsenalem, a potem United z kimś tam i to są mniej więcej te duże kluby grają ze sobą, co nie? Natomiast w Hiszpanii jest Real, Barcelona, to są dwa największe kluby, jest Atletico, ale umówmy się, że Atletico to nie jest taki level Realu czy Barcelony nawet.
Wiesz co? No okej.
No i masz te kluby potem już, no nie oszukujmy się, dużo gorsze od tej czołówki.
Wiesz co, ja jestem w stanie się zgodzić z tym, co powiedziałeś, z tym, że ja mówiąc o tym opadającym hypie, miałem na myśli bardziej coś takiego, że kiedyś El Clasico elektryzowało fanów jakby na całym świecie i bardzo często przyciągało też jakby przyciągało oglądalność osób, które na co dzień tej ligi nie śledzą i po prostu wtedy oczy całego świata były skierowane na ten jeden mecz. Po prostu tak było, że dużo się o tym mówiło, ten mecz był bardzo promowany i budził ogromne zainteresowanie. Teraz mam wrażenie, że owszem, ten hype jest, ale nie jest tak duży. I jasne, wiadomo, że ten mecz będzie elektryzował fanów Realu, fanów Barcelony, no bo tak będzie zawsze, bo to już jest taki mecz dwójki rywali, który będzie zawsze dla fanów tych drużyn bardzo ważny i ja temu jakby nie umniejszam. Tak samo w Hiszpanii. Dla hiszpańskich kibiców, po prostu fanów piłki nożnej, którzy nie sympatyzują za jakąś tam jedną drużyną, też ten mecz najprawdopodobniej będzie tym meczem, który będzie ich najbardziej interesował, no bo to jest taki mecz już o podłożu historycznym, bo ta rywalizacja Realu z Barceloną to już są lata i i raczej prędko się to nie skończy, raczej te dwa kluby będą cały czas w czołówce, ale chodzi mi o to, że kiedyś to zainteresowanie zewsząd, to jakby z całego świata, z całej Europy było znacznie większe niż teraz i myślę, że takim drugim czynnikiem, o którym ja bym chciał powiedzieć, jest też troszeczkę to, że teraz w tych zespołach nie ma Cristiano Ronaldo, nie ma Leo Messiego. Kiedyś ci piłkarze też przyciągali obserwatorów, jakby i bardzo dużo było kibiców, którzy oglądali spotkania tych drużyn tylko dla tej dwójki, bo kiedyś Real i Barcelona to było trochę spotkanie Cristiano Ronaldo kontra Leo Messi, nie uważasz?
Tak, no zawsze o tej rywalizacji się mówiło, jak tylko właśnie El Clasico się zbliżało, no to już tydzień i były tam różne, że tak powiem, rozmyślenia, czy Ronaldo strzeli więcej, czy Messi strzeli więcej.
Tak, tak.
Jak któryś nie zagrał, to już w ogóle wrzało niesamowicie, więc no to na pewno pojedynek tej dwójki zawsze elektryzował te spotkania. Gwiazdy Realu czy Barcelonie są teraz nowe i czy, no wiadomo, że no pułap Messiego czy Ronaldo i tej rywalizacji między nimi, no to tak naprawdę będzie tak naprawdę nieosiągalny, no musiałbyś mieć, nie wiem, Mbappé i Haalanda, żeby to się może udało powtórzyć w najbliższych latach przeciwko sobie. Ale mnie też ciekawi, no bo z jednej strony to jest wyczuwalne, że ten cały hype na te El Clasico jest trochę mniejszy, ale z drugiej strony masz taki przykład ostatniego El Clasico i to jest swoją drogą w ogóle ostatnia porażka, jaką Real Madryt odniósł w tym roku. No bo mówię tutaj o klasyku w Vegas, który miał miejsce w wakacje i to był mecz w ramach tournée po Stanach i to nawet, no nie wiem, no to był mecz towarzyski, ale to z takim nawet, że ciężko nazwać meczem towarzyskim, co nie, no gdyby to grały dwa jakiekolwiek inne kluby, to tam byś miał puste trybuny, natomiast on się cieszył też ogromnym zainteresowaniem, oczywiście trochę to też polskie media, że tak powiem, przewyższyły przez to, że no Lewandowski debiut i tak dalej.
Mhm. No jasne.
No nie oszukujmy się, gdyby Robert Lewandowski wtedy nie zadebiutował, to też ten mecz cieszyłby się zainteresowaniem dużym. On naprawdę wielu też kibiców w Stanach przyciągnął, więc jakby ta historia pojedynków Realu z Barceloną nadal jest, tylko no właśnie trzeba sobie odpowiedzieć pytaniem, czy to jest po prostu, bo już się tak przyjęło, czy te mecze po prostu nadal są, że tak powiem, emocjonujące, ważne, no bo to wiadomo, mecz meczowi nierówny, ale spotkanie spotkaniu, ale no na to trzeba sobie też odpowiedzieć. Na pewno ten, że tak powiem, odejście Cristiano i Messiego, no miało dużo w tym na pewno się przyczyniło.
No właśnie, więc na pewno te dwa czynniki, czyli no lekka przewaga Realu w Europie, lekka przewaga Realu w lidze, odejście gwiazd, czyli Cristiano i Messiego, czyli no jakby dwie postacie, które były jakby takimi symbolami, ikonami tych drużyn. Na pewno to się bardzo przyczyniło. I wydaje mi się, że ciężko będzie odbudować taki hype. Raczej ja osobiście nie spodziewam się, żeby El Clasico kiedykolwiek, przynajmniej w najbliższej przyszłości, budziło takie emocje, jakie budziło wtedy, bo wtedy to była dwójka piłkarzy, najlepszych piłkarzy na świecie. Wydaje mi się, że to nawet nie będzie kontrowersyjne, bo zawsze była spekulacja, kto zdobędzie złotą piłkę, czy będzie to Ronaldo, czy będzie to Messi. Zawsze to były te lata ich świetności i to zawsze między nimi były te spekulacje. Teraz oni już są w troszeczkę bardziej zaawansowanym wieku, grają w innych zespołach. Teraz nawet podejrzewam, że nie będzie się ich wymieniało w kontekście piłkarzy, którzy będą o tą złotą piłkę rywalizować w najbliższych latach. To już ta era, trzeba sobie przyznać, że już się kończy. Nadejdzie czas innych gwiazd. No i pytanie teraz, czy doczekamy się jakichś piłkarzy, którzy też będą symbolami tej drużyny i kiedyś na przykład, tak jak mówiło się o rywalizacji Leo Messi, Cristiano Ronaldo, czy będzie, nie wiem, Haaland versus ktoś tam, nawet nie wiem, kto może być w Barcelonie, no bo obstawiam, że Haaland będzie w Realu Madryt. Jakoś tak mi to wszystko się łączy, bo tyle się o tym mówiło. Nie wiem, czy dostaniemy.
To jest w ogóle temat na osobną w ogóle pogawędkę a propos tego, jak może tak naprawdę wyglądać to obsadzenie, no bo pewno jest to, że na pewno w najbliższych latach Real sięgnie po jakieś super gwiazdy, no niemożliwe, że nie, no to z tego słynie Real Madryt i tak samo z tego słynie Barcelona i pewnie te duże nazwiska będą się pojawiać w następnych latach, natomiast kto może trafić, to jest naprawdę teraz bardzo ciekawe, no bo miałeś w Realu tego Ronaldo, no i on wiesz, że on był nie do ruszenia tak naprawdę przez długie, długie lata, tak samo Messiego w Barcelonie. No natomiast teraz tak naprawdę, czy ktoś trafił do Realu, czy to będzie Kylian Mbappe, czy Erling Haaland, no to jest tak naprawdę, można na tym dużo dyskutować, bo nie wiadomo tego cały czas, czy uda się właśnie odbudować taką, nie wiem, na przykład, że ponownie dwóch najlepszych piłkarzy na ten moment świata gra przeciwko sobie i rywalizują. To pierwsza kwestia, a druga kwestia jeszcze a propos właśnie tej wagi El Clasico, to ja sobie tak teraz pomyślałem, że bardzo chciałbym zobaczyć El Clasico, które jest o coś, ale nie jest to pojedynek hiszpański, w sensie Liga Hiszpańska, bo to też mogłoby fajnie zweryfikować tak naprawdę popularność i to tak naprawdę jaką ono ma teraz wagę. I nie mówię o takim El Clasico też jak miało miejsce w Vegas, czyli tak naprawdę mecz o pietruszkę, tylko na przykład mówię tu chociażby o dwumeczu w Lidze Mistrzów i to by było ciekawe.
Prawda, to zgadzam.
Na takim terenie właśnie niehiszpańskim, ale też no, żeby powalczyć o coś i to by było fajne właśnie do rywalizacji, myślę. Mogłoby też ponownie na pewno wzbudzić sporo emocji i też trochę przywrócić takiego fajnego klimatu.
Ja bym jeszcze chciał zwrócić uwagę na jedną rzecz, że tak jak powiedziałeś, że w ostatnich latach to znaczenie El Clasico troszeczkę się zmniejszyło i na przykład w społeczności, już nie mówmy o całym świecie, powiedzmy sobie o tym zainteresowaniu wśród Polaków. Wydaje mi się, że też stopniowo malało w ostatnich latach, że jakby w Polsce to zainteresowanie tym meczem też stopniowo malało. Ale wydaje mi się, że teraz, jak już dojdzie do tego meczu, Grand Derby w Polsce może znowu cieszyć się fajną oglądalnością i wydaje mi się, że przyczyni się, nawet już się do tego przyczynił Robert Lewandowski w dużej mierze, że te mecze Realu z Barceloną mogą wrócić na salony w Polsce właśnie dlatego, że Robert jest w Barcelonie.
Znaczy ja mam też takie swoje prywatne spostrzeżenie a propos, tylko że to jest jakby odnoszę się do sytuacji jeszcze zanim Robert Lewandowski przyszedł do Barcelony, że mimo wszystko te El Clasico, polscy kibice w Polsce to też oglądali mimo wszystko kibice albo Realu, albo Barcelony. W sensie ja znam dużo osób, którzy nie kibicują ani temu, ani temu klubowi i oni często ten mecz pomijali. W sensie to jest bardzo ważny mecz właśnie dla kibiców. No ale dużo osób mimo wszystko go pomijało. Co też trochę się zdziwiłem, ale no myślę, że teraz to na pewno będzie bardziej popularne z tego względu, że właśnie tak jak powiedziałeś, przyjście Roberta Lewandowskiego, no na pewno takie El Clasico teraz będzie w Polsce bardzo jakby się cieszyło dużą popularnością z tego względu, no bo trzeba nawet zobaczyć, ile teraz osób ogląda zwykłe mecze ligowe Barcelony, gdzie wcześniej na przykład nie robiło tego w ogóle. Nie mówię to o kibicach Barcelony oczywiście i tak dalej, no bo to jest normalne, że to się ogląda mecze ligowe, ale właśnie kibice, nie do końca kibice Barcelony, którzy do tej pory nie do końca nimi byli, no raczej przeciętny, że tak powiem, kibic futbolu nie odpalał, nie wiem, w weekend sobie meczu ligowego Barcelony, tylko sobie odpalał, no nie wiem, naprawdę takie, wiesz, hitowe starcia, a nie odpalał na przykład, nie wiem, Barcelonę z Elche.
Tak, to prawda. To się zauważalne.
A teraz odpalają, no bo chcą zobaczyć Roberta, no to jest jakby, to nie ma w tym jakby chyba zbyt wielkiego zaskoczenia.
Wiesz, tak, zgadzam się. Na pewno jest to zauważalne, że teraz mecze Barcelony w ogóle stały się po prostu meczem, który jest częściej oglądany na pewno niż było to wcześniej, ponieważ, tak jak mówiliśmy wcześniej, Barcelona w ostatnich latach rozczarowywała i to też się przekładało jakby na to, że ich mecze nie były aż tak ciekawe do oglądania i na pewno przyciągały mniejszą liczbę kibiców. Ale mam jeszcze do ciebie jedno pytanie, bo z racji tego, że jesteś kibicem Real Madryt, więc siłą rzeczy na pewno wiesz troszeczkę więcej o lidze hiszpańskiej niż ja, przynajmniej tak mi się wydaje.
Czy nie uważasz, że też jakby spadek zainteresowania względem El Clasico jest troszeczkę powiązany tym, że Liga Hiszpańska troszeczkę straciła na wartości w ostatnich latach? To znaczy, kiedyś Liga Hiszpańska była postrzegana jako ta, myślę, top 2 na świecie w takim piku, a teraz myślę, że na pewno Liga Angielska przyćmiła Ligę Hiszpańską, i wydaje mi się, że inne ligi też jakby rosną z poziomem i zastanawiam się, czy Liga Hiszpańska jest nadal w tym topie lig, czy jest na tym drugim miejscu, bo wydaje mi się, że mogła troszeczkę stracić na wartości w ostatnich latach.
Znaczy na pewno jest na pewno jest w topie lig, jeśli chodzi o poziom futbolu, tylko no trzeba sobie powiedzieć jasno, że mniej więcej od tego momentu, kiedy Barcelona zaczęła łapać te swoje pierwsze kryzysy i to tam zaczęło iść w dół, no to tak naprawdę w Hiszpanii został z takich mocnych drużyn, które liczyły się w Europie, Real Madryt, no bo Barcelona regularnie z sezonu na sezon zawodziła w Lidze Mistrzów. Atletico to już nie jest to Atletico, które, wiesz, było w stanie wtedy dojść do finału Ligi Mistrzów, to już jest moim zdaniem o klasę niżej drużyna niż z tamtych lat.
Mhm.
No i potem masz te zespoły, które oczywiście są mocne, które zdarzają się, że dojdą, zajdą daleko, że naprawdę pokażą fajną piłkę jak Sevilla, Real Betis i kilka innych zespołów, ale no wiesz co, no problem polega na tym, że tak naprawdę w lidze hiszpańskiej no Real Madryt nie miał ostatnimi laty konkurencji takiej mocnej, bardzo mocnej. No bo wcześniej była to przed laty Barcelona i także z epizodami Atletico, ale no tak jak mówiliśmy na początku, Barcelona była w stanie spiąć się jak najbardziej na te klasyki z Realem, te dwa klasyki w sezonie, kiedy grali. Oni potrafili wygrać nawet, tylko chodzi o to, że mimo wszystko Barcelona była klubem, który zawodziła ostatnimi laty, no i Real został tak naprawdę sam. Czy ten poziom się przez to, no bo na pewno Realowi to nie zaszkodziło, jak widzimy, no bo dalej sobie dobrze radzi, ale czy to ogólnie padło na niekorzyść Ligi Hiszpańskiej? No jak najbardziej na pewno za, no bo no ewidentnie jeśli przechodzisz, nie wiem, chociażby do Ligi Europy, tak jak Barcelona, no to na pewno pada na niekorzyść takiej ligi.
No właśnie, dlatego ja zastanawiałem się, jak odpowiesz na to pytanie, bo mi jako takiemu postronnemu widzowi Ligi Hiszpańskiej, bo nie ukrywam, że to jest liga z tych takich lig top 5, no, razem z Ligą Francuską, to są takie dwie ligi, którym najmniej poświęcam uwagi, ponieważ no jakby nie jestem kibicem ani Realu, ani Barcelony, więc troszeczkę ta liga aż tak bardzo mnie nie grzeje. Tak samo Liga Francuska, nie uważam jej za jakąś górnolotną pod względem poziomu, więc te ligi pomijam i jestem troszeczkę ciekawy, jak twoim zdaniem to się prezentowało.
Bo ja jakbym miał teraz tak szczerze odpowiedzieć, no to wydaje mi się, że ranking lig piłkarskich, jeżeli miałbym ja wybrać, to powiedziałbym, że jest to liga angielska i długo, długo nic, tak na dobrą sprawę, bo nie wiem, którą ligę miałbym wybrać jako tą drugą. I obawiam się, że nie byłaby to chyba liga hiszpańska, bo wydaje mi chociaż ten Real jest niesamowicie dobry. Naprawdę Real w Europie pokazuje zawsze siłę, tylko zastanawia mnie to, to znaczy może nie tyle to zastanawia, tylko ciężko mi jakby oceniać ligę przez pryzmat tego, że jedna drużyna osiąga sukcesy, bo to, że jedna drużyna jest bardzo dobra, nie świadczy to nic o poziomie ligi, to po prostu świadczy o tym zespole. To tak samo jakby oceniać ligę francuską pod pryzmatem tego, że PSG tam wszystkich gniecie. Więc ja bym Ligi Hiszpańskiej nie dawał na pewno na drugim miejscu. Wydaje mi się, że dałbym tam ligę włoską lub nawet niemiecką.
To jest bardzo ciężki w ogóle temat, jak ocenić jakąkolwiek ligę i zestawić ją z inną, no bo nawet angielska liga, która tak jak powiedziałeś, dla ciebie jest, tak powiesz, niekwestionowaną jedynką, no to pewnie się znajdzie ktoś, że wiesz, no teoretycznie angielska ma najwięcej zespołów tych dobrych w górnej tabeli, które na przykład są w stanie wygrać mistrzostwo, to masz na przykład załóżmy tą piątkę drużyn, która o coś tam się liczy, ale no na przykład no widzisz taki Real Madryt, który co chwila wygrywa tą Ligę Mistrzów. Więc no z jednej strony Liga Angielska lepsza, z drugiej strony <laughs> Real Madryt wygrywa ci co chwila Ligę Mistrzów. Z trzeciej strony Liga Włoska, kiedy jakiś włoski klub wygra Ligę Mistrzów.
Tak, no właśnie, to
Ale z drugiej strony dużo zespołów na przykład niemieckiej Bundesligi gra, nie wiem, w Lidze Europy, Lidze Konferencji, więc to też świadczy o potędze ligi.
właśnie to jest to, co powiedziałem. Tak, tak. Wiesz co, ja bym to, wydaje mi się, że jakbym oceniał ligi, to ja bym to chciał jakoś tak uśredniać po prostu średnie wyniki zespołów w Europie.
Więc
Jakby to wszystko tak jakby łącząc, no bo nie można powiedzieć,
z drugiej strony masz też taki argument, że no Real Madryt wygrywa cały czas Ligę Mistrzów, a gra w dużo gorszej lidze na przykład, twoim zdaniem, niż, nie wiem, Liga Włoska, a znaczy dużo, no w gorszej lidze po prostu niż Liga Włoska.
no to niedużo, niedużo.
Jakby Real Madryt by cały czas grał wiesz, ze słabymi klubami, to on byłby w stanie sobie tak w Europie po prostu, wiesz, wygrywać z Ligą Włoską, z Ligą Angielską, no to też jest coś na rzeczy na pewno.
To jest właśnie bardzo ciekawy temat do dyskusji. Znaczy generalnie, tak jak powiedziałem, ja Realowi broń Boże nie umniejszam. Ja uważam, że Real jest świetnym zespołem i w Europie właściwie co sezon pokazują, jak są mocni, że na ten... O, po prostu Real w Europie to jest zupełnie inny Real niż na przykład Real w La Liga bardzo często. Po prostu to są roboty, jeżeli chodzi o mecze o stawkę i taka jest prawda. Tylko że właśnie ja bym chciał troszeczkę uciekać od tego, żeby oceniać ligę przez pryzmat występów jednej drużyny w Europie, bo to jest troszeczkę niemiarodajne. Chciałbym po prostu to jakoś tak uśredniać, że Chciałbym całą ligę oceniać przez pryzmat wszystkich zespołów, o taki jakby średni poziom, który tą ligę cechuje i wydaje mi się, że średni poziom La Liga nie jest wcale taki wysoki, jeżeli pominie się Real i nawet tą Barcelonę. Reszta zespołów raczej troszeczkę odstaje, no może nie odstaje, ale nie uważam, żeby to była liga numer 2 na świecie, chociaż to właśnie, tak jak powiedziałeś, to jest temat bardzo dyskusyjny, jak to się mówi, jeden rabin powie tak, drugi rabin powie nie.
Ja myślę, że możemy spokojnie nagrać odcinek, żeby porównać po prostu te topowe ligi, bo to jest naprawdę, można porównywać na tyle sposobów, że no to ten.
Ja też... Tak.
Ale już tak wracając jeszcze na koniec do tematu, cię zapytam, już tak nawet odchodząc od tego głównego tematu, czyli czy po prostu kto ma według ciebie większe szanse na ten niedzielny klasyk i jak ty to widzisz?
Wiesz co, jeżeli chodzi o to,
Czy w ogóle coś widzisz?
generalnie, no ciężko mi jest powiedzieć coś innego niż to, że Real jest w tym meczu faworytem. No, jakby wszystkie znaki na niebie wskazują, że to Real jest drużyną lepszą i nawet okoliczności są bardziej sprzyjające dla Realu Madryt, no bo grają mecz u siebie, a Real na Bernabeu jest bardzo, bardzo groźnym zespołem. No i jeszcze to jest mecz o tak wielkim znaczeniu, no też historycznym, jakby nie patrzeć, więc no myślę, że Real i no nie powiedziałbym, że to będzie jakiś spacerek, no bo powiedzmy sobie szczerze, że ta Barcelona, która teraz się buduje, jest to taka Barcelona, która troszeczkę wydaje mi się, że wstaje z kolan, jakby na pewno jest to Barcelona lepsza niż sezon temu, bo te ostatnie sezony Barcelony to no po prostu to była jakaś porażka i dopiero od tego sezonu wydaje mi się, że zmierza to trochę ku lepszemu, ale na pewno jest to dopiero taka faza budowy zespołu, przebudowy i daleko jest tu jeszcze do jakiegoś tam ideału. Na pewno Robert Lewandowski to był świetny ruch i nie zdziwię się, jeżeli sprawi jakieś tam problemy w Realowi w tym najbliższym spotkaniu, ale jeżeli miałbym tu wybrać faworyta, no to nie zawahałbym się i wskazałbym na gospodarzy.
No na pewno też będzie miało duży wpływ to, że w tygodniu jeszcze właśnie poprzedzającym El Clasico Barcelona tak naprawdę będzie grała z Interem w Lidze Mistrzów z nożem na gardle, gdzie Real w dużo lepszej sytuacji się znajduje i do tego będzie grał z Szachtarem, więc no jednak no i to Szachtar to nie jest Inter. Więc to na pewno też będzie miało duży wpływ, no bo Barcelona strata punktów z Interem i daje bardzo, bardzo dużą szansę na Ligę Europy na wiosnę.
No tak. Wydaje mi się, że temat troszeczkę wyczerpaliśmy na dzisiaj. Jakby przeanalizowaliśmy te wszystkie czynniki. Na pewno można by było jeszcze jakiś tam czynnik wyciągnąć, ale to są takie fakty, które jako pierwsze przychodzą do głowy, kiedy pomyśli się o tym znaczeniu El Clasico w ostatnich latach. I też jestem ciekawy, co myślą ludzie, co myśli jakby cała społeczność piłkarska, więc
Zapraszamy, myślę, że zrobimy ankietę właśnie, bo publikujemy to w piątek, więc Zrobimy ankietę i jesteśmy właśnie ciekawi waszych zdań, opinii.
tak.
Więc to by było chyba na tyle.
To jest bardzo
Usłyszymy się w następnych oczywiście odcinkach i no z niecierpliwością czekamy, przynajmniej ja czekam na El Clasico.
Dziękujemy za uwagę i do zobaczenia po meczu. Jestem ciekawy, jak ten mecz się zakończy.